Witajcie moi mili, z tej strony Cino i witam was w kolejnym odcineczku Hero Zero, tak jest! Kolejny odcineczek, lecimy z tą serią, lecimy, dlaczego? Bo levele się wbijają, widzicie, mam już peta, mam tego zwierzaka całego i no ziomuś jest do dupy, pięćdziesiąt pięć lat, sto dwadzieścia cztery kondycja to jest naprawdę po prostu dupa, że to tak ujmę. E, no jak widzicie, trochę tutaj dla was trzymałem, żeby co nieco pokazać, tak, e, mam tutaj co nieco. Eee, punkty jakby tutaj rozstawić. Myślę, że tutaj sobie przywalimy trochę w inteligencję. No bo dlaczego nie? Przecież mogę. I tutaj resztę, tutaj trzy punkty sobie przywalimy jeszcze w kondychę. E, mam siedemdziesiąt tysięcy. Czekajcie, lumpex, lecimy do lumpeksu. Dzisiaj już sobie towar wymieniłem, wymieniłem, bo potrzebowałem orzeszki ziemne. Ale tu ogólnie nic ciekawego nie ma. Totalnie nic, zero po prostu. E, niestety no. Staram się wymieszać tutaj ten hełm, ale no nic ciekawego. Możemy sobie jeszcze raz wymieszać. Zobaczymy, czy nam coś ciekawego da. Znowu kupa. Nie no, sama kupa tylko, po prostu sama kupa. Tu mam w sumie same rzadkie. Mam tylko dwa epickie przedmioty. Jedyne, na co się najbardziej napalam, to są właśnie te buty jakieś. Te skarpetki to może są dobre, ale no po jakimś czasie już nie będą takie. Eee, o kurde, sześćdziesiąt i sześćdziesiąt trzy kondycja, trochę siły mi zabierze, no ale dobra, wymienimy sobie. O, od razu mi się staty polepszyły, no proszę, no proszę. Spójrzmy tutaj. Eee, to w sumie trzy inta mi da, odejmie dwa intuicji, no to w sumie to nie, to chyba raczej wyjdzie na jedno. Tutaj to jest naprawdę do niczego, tutaj też jest do niczego. Tutaj ta kula też jest do niczego. To tutaj nie, też jest do niczego, też, też do niczego. I tu nic więcej nie mam. To chyba zaraz sobie posprzedajemy te zwyczajne rzeczy w lumpeksie. Znaczy jesteśmy w sumie w lumpeksie, lol. Sprzedamy to sobie, bo to nam nie jest po prostu potrzebne, a zabiera miejsce te epickie, na razie zostawię. Może będę coś mieszać. Zobaczymy. Mm, tą kulę też, bo w sumie mamy taką zajedwabistą kosę. E, to też możemy sprzedać. Nie będzie nam raczej potrzebne. Wait. Aha, to tylko siłę dodaję. No siły mamy mało, ale raczej siła nam nie będzie tak za bardzo potrzebna, bo obrażenia i tak będziemy mieli raczej spore z broni rzucanej. Okej, mogę przenieść tutaj, to też mogę przenieść tutaj. Dobra, jest sweet. Tutaj w drużynie e, coś tutaj piszajo. No więc to na tyle, jeżeli chodzi tutaj o ten cały lumpex. A nie mo-, czy czemu jest ukryte? Ja bym chciał, żeby było widać. Nie da się tak zrobić?
Cholewka, no. Ja chciałem, żeby było widać, bo żeby było, żeby było ją widać. Dobra, never mind. Bohaterskie e, czyny. Normalnie trzymałem specjalnie dla was, żeby wam pokazać moje bohaterskie czyny. Tak więc e, bohater ligi jeden. Bohater ligi pierwszej znaczy, no dziesięć na dziesięć wygranych wa walki ligowych. Walki ligowych, lol. E, dobra, dostaliśmy punkt, dwadzieścia na dwadzieścia odbytych walk ligowych. Kolejny punkt umiejętności, kup jakiś epicki przedmiot. tysiąc e, doświadczenia, tysiąc trzysta dwadzieścia siedem doświadczenia. dziesięć na dziesięć nieaktywny. Okej. pięć na pięć walk ligowych i rozpoczętych jednego dnia. Okej. pięćdziesiąt na pięćdziesiąt przegranych pojedynków. Lel. Okej. dziesięć na dziesięć wygranych walk drużynowych. Okej. sześć tysięcy na sześć tysięcy honoru, honoru zdobyte. Ooo. Broń. Eee, podium. Lol, ile tych przedmiotów mi wpada. Honor. Eee, pogoń za punktami. O, cztery oponki. O, widzicie jaka pompa? Znowu punkty. Znowu punkty. Dwie oponki. Monety. I przedmiot. Fuck yeah, ile tu tego było? Ja nie mogę. Aha. No i w Hero Zero ten level też osiągnąłem, znaczy taki szybki level osiągnąłem też poprzez poprzez te wspomagacze. Tam już chyba pokazywałem, po prostu te, te dwa wspomagacze pięćdziesiąt pięćdziesiąt procent i to dlatego. E, miałem te oponki tam na samym początku, dostałem ileś tam oponek i po prostu za te właśnie oponki kupiłem te wspomagacze. Tak więc teraz przejdźmy sobie do tutaj trzydzieści jeden punktów, łopanie. W intuicję sobie trochę przywalimy. Chociaż czekajcie. Daje nam to coś? Nie. To? Nie. Uuu, ale sto piętnaście intuicji zabiera. Nie, takiego nie chcemy. Tu znowu inteligencję, no sz... Nie może dawać coś normalniejszego. Mamo, to nie ma nic normalnego. Kurde, szkoda. Czekajcie, sobie trochę przypakujemy w intuicję. No dawaj, dawaj, dobra, teraz trochę w kondycję. No żeby staty się zgadzały, no nie, bo to inaczej to, to nie może być. Dobra, jest git, tu jest git. Ten zwierzak mnie tak po prostu boli, że... No cóż. Eee, no właśnie, i teraz zadanie nadzwyczajne. Tutaj postęp dziewięć na dziesięć. Chciałem, chciałem to ostatnio już z wami to zrobić, a zapomniałem. Przedmiot epicki. Popatrzcie, odejmuje nam co prawda osiemdziesiąt trzy inta, ale dodaje nam aż pięćdziesiąt dwa intuicji i dziewięćdziesiąt sześć kondycji. I się zastanawiam, czy, czy, czy go założyć. Mm, tak więc atakujemy. To będzie easy, no tak jak myślałem.
I okej, sweet. Mm, misję, czekajcie, gdzie to jest Lumpex? Tutaj właśnie. No i się zastanawiam teraz, czy go założyć. Staty, no to... Ta inteligencja mnie tylko boli, że to aż osiemdziesiąt trzy mi jej zabierze. To jest naprawdę trochę, trochę takie bolesne. Eee, ale doda więcej intui-, intuicji i kondycji. Eee, naprawdę nie wiem, no. Jak założę, sprawdźmy teraz, czternaście przecinek dziewięć procent szansy, naprawdę. To jest, to jest trochę taka lipa, że to tak ujmę. I tutaj w sumie... Hmm. No nie mam totalnie pojęcia, jak tutaj wyrównać, że tak ujmę, no bo naprawdę inteligencja... No właśnie, wpływa na to, jak często możesz zadać trafienia krytyczne, wpływa na to, jak często jesteś w stanie unikać trafień przeciwnika. Eee... No nie wiem, zobaczymy w sumie, jak to będzie się w boju sprawować, tak więc przejdziemy sobie do pojedynków. No i do ligi, posprawdzajmy tutaj ich. O, widzę, że to jacyś mocni są, spróbujemy tego najpierw. Już Silver trzy jestem. Fuck yeah. Taki jestem mocny. No dobra, nawet, nawet. Hmm. Spróbujemy tego kolegę. Co prawda ma więcej inteligencji, ale może się uda. O, ho, ho, udało się, dobra. Okej, kolejne punkty. O Boże, tego to ja bym zmiótł z powierzchni ziemi. Ale ten tutaj jest, jest takim akurat dla mnie przeciwnikiem. No i akurat wygrana. Dobra, to może zostawimy w sumie to. Tego iPoda tam. Chociaż to trochę boli, ale zostawimy go. Zostawimy go i tutaj zobaczymy, jak daleko mo-, dojdziemy. Ile honoru dzisiaj zbierzemy. Dobra, wygrana. Karol sto osiemdziesiąt cztery, dawaj. Fight! Dobra, wygrana, kolejna. Tu widzę, że ziomeczek ma całkiem inaczej niż ja. Mm. Madi, zobaczymy Madi. Jestem damskim bokserem. Uuu, biedna Madi. Przegrała. M R V Woj, sprawdźmy ciebie. No, kondycja jakoś się tak u niego nie, nie sprawia zbyt, nie, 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 no nie. A nie, nie, nie radzi sobie zbyt dobrze z tą kondycją, ale tutaj, ach. No tutaj już trochę tak ciężej było, ale zastanawiam się dlaczego. Może dlatego, że miał więcej siły? Nie wiem, nie mam bladego pojęcia. Przejdź do sklepu. Nie mam już broni rzucanej! Lol. No shit. Shit happens. Co to jest? Nie, bo mi intuicję zabiera. Pilot. Py.
Nie, nie, nie. Kurczę, to boli trochę, naprawdę, to, to... Tutaj miałem w miarę wyrównane, gdybym to miał założone. Nie wiem, zastanawiam się. Chociaż nie, do, dobra, na razie zostawimy tak, zobaczymy, może coś przyjdzie lepszego. dziesięć ka expa, wow. O, proszę, aj, plus jeden do kondycji dostał mój zwierz. Mój zwierzy. E, dobra, sobie będziemy teraz, nie no, będziemy sobie iść w tą inteligencję. Bo nie chcę, żeby tak w tyle zostawała. Mm, nie, nie praca. Tutaj. Nie, tu też nie. Wait a second. Mm, nie, misje też nie, lumpex też nie. Nie, no w lumpeksie coś chciałem, raczej nie. Pojedynek też nie. Praca też nie. Zadania nadzwyczajne, właśnie, o. Eee, mamy tutaj zadania nadzwyczajne. I tutaj miałem tryb specjalny już rozpoczęty. Tak więc tutaj sobie trochę porobimy, dopóki oczywiście nie padniemy. Taki trochę dłuższy będzie odcineczek. Dostałem jakieś budki. Później sobie je obczaimy. Dawaj tak. O, pro... Uuu. Znowu inteligencję będzie mi odejmować. Ale pasek całkiem, całkiem. Co? No cóż, dobra. Padliśmy niestety. A ciekawe, czy mogę to robić. Mogę? A nie mogę, dwie oponki, no dobra. No cóż. No dobra, moi mili, no to niestety tam padłem. A czekajcie, sprawdziłem sobie te buty. Kondycję odejmują, dodają tylko siłę inta, to raczej nam się nie przydadzą, chociaż są rzadkie, w sumie... Nie, raczej nie, będę, będę je trzymać, powiem wam. I czekajcie, zobaczymy jaką misję... Dobra, jaką misję tutaj mogę zrobić. Zobaczymy, jakie mam. Pamiętajcie, zawsze szukajcie tych, które dają wam najwięcej expa. Jeżeli, jeżeli dają mało, to nie opłaca się robić. trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt, ale może znajdziemy jakąś za cztery. Tam była za dwa. O, nie ma, dobra, nie ma za cztery, tak więc to bierzemy trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt i niech się misja robi, a ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to łapka w górę, możecie subskrybować, komentować, udostępniać, żeby inni też widzieli. Oczywiście możecie zapraszać mnie do przyjaciół. Widzicie, Cino się nazywam i jestem idolem małych dzieci. Trzymajcie się ciepło, pa pa!